Tak. Nie ma czasu.
Dobra, le lecimy, Tomeczku. Siema, witam cię, ja tylko poskładam sobie tutaj te swoje...
Siema, witam. Witam cię, kurwa, ponadmiesiącznej.
Gdzie miesięcznych? Dwa miesiące się nie widzieliśmy, brachu.
No.
Nie było czasu, wakacje to praca, wszystko, wiesz.
Dokładnie. Było.
Ciężko, ciężko było znaleźć czas, ale w końcu znalazłem, jestem. Ciacho, kawa, możemy sobie rozmawiać.
Jak zawsze. Jak zawsze. No. Pogoda się zepsuła.
A ostatni, ty-, ostatni tydzień jak było? Ładnie było, czy?
Tak, było ładnie, ale wieczorami się tak, wiesz, zanosiło, to raz pokropiło, teraz to, ale naprawdę było baja, nie? Było baja.
A ogólnie jak oceniasz lato w Berlinie?
Ja wiem.
Bo to już prawie koniec, nie?
Wiesz, no, nie przyglądałem się. Nie jestem w stanie ci powiedzieć. Naprawdę nie przyglądałem się. Było ciepło, było zimno.
No z tego co ja pamiętam, jak wtedy jak byłem z Hahmentem u ciebie,
To przyjadę dzisiaj wieczorem. Wykąpać się. Tak o dwunastej w nocy się przyjadę. Tutaj na plażę. Wezmę szampon. Muszę ręcznik ogarnąć. Się wykąpię. No co?
No pewnie, że tak, no co.
Tak.
Ale tam jeździsz sobie gdzieś tam, no, kurwa, wykąpać na te, na te, do, do tych, kurwa, pomostów, tak?
Jeżdżę, ale mi się nie chce. Teraz się kąpałem. Niecały tydzień temu, półtora roku, żebym się nie kąpał. Po półtora roku.
Ile?
Półtora roku.
Mówisz do mnie poważnie?
No kurwa, no mówię ci, półtora roku się nie kąpałem, tylko pod tym w kiblu nogi obmyłem, ręce, buzię. Półtora roku nie kąpałem się w ogóle. Stary.
Ale, ale co, co, chciałeś coś, kurwa, sprawdzić, czy...
No, testowałem, wiesz, takie rzeczy. Odzieżówki skąd się biorą. Odzieżówka z brudu się bierze. Normalnie z tego, kurwa, jak masz brud i ten wałek się robi brud, nie? To z tego odzieżówka się robi, tak jak wsza wygląda. Wiesz, co to jest odzieżówka?
Co, hodowlą się chciałeś zająć, czy co?
Wiesz, co to jest odzieżówka?
No wiem, no kurwa, wiem.
No, no to z bru od brudu się biorę, bierze.
Jakaś płacze wsiadł, to no, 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 taka co na odzieży, no wiem.
Stary.
Są różne gatunki tego, kurwa.
Najdłużej, najdłużej ponad dwa i pół roku nie kąpałem się w ogóle. W ogóle wody, kurwa, nie kąpałem, nie widziałem.
Kurwa. Możesz śmia śmiało startować do światowej listy Guinnessa, kurwa.
Jak ten, wziąłem szampon, poszłem pod prysznic, to cały szampon zużyłem, dopiero na głowie włosy mi się zaczęły pienić. Taki brud był. Tyle szamponu, no.
Dobre.
Tomek, powiem ci, że y, ja mam tam, że jakieś swoje, kurwa, wiesz, ekstremalne, kurwa, przygody, ale ty normalnie to bijesz mnie na łeb.
No, tak. Ja ci powiedziałem, ja się nie przejmuję tym, co kto gada, co kto patrzy.
Ale oczywiście, no nie ma się czym przejmować, żyjąc na ulicy, będziesz się przejmował y, opinią kogoś,
Stary. Się pa- niech każdy patrzy na siebie, a nie. Ona idzie i fu, fu, fu. A wchodzisz do niej do domu, to jak otwierasz klatkę, to jak pierdolnie smrodem, to mało co ci nie wywróci. A ona idzie na ulicy i fu, fu.
ale ona chce pokazać to przed, przed innymi osobami, jaka ona jest idealna naprzeciwko osoby, która siedzi na tym chodniku i coś tam działa.
Tak, jak ona jest czysta. Tak, czyścioch, jaki ten.
Tak, tak. A to tak naprawdę nie ma nic wspólnego z tym, co reprezentuje.
Stary, uwierz mi, że pod tym hitem, gdzie siedzę z tymi rzeczami, to uwierz mi, że kurwa mam bardziej posprzątane i czysto jak niektórzy w mieszkaniach.
Ale ja przecież widzę, że ty nawet miotłę masz tam, kurwa, żeby ogarnąć koło siebie, kurwa, żeby nie robić chlebu, bo zdaję sobie też sprawę, że gdybyś robił ten chleb, to już dawno byś tam nie mieszkał.
Bo stary, no jak może być syfie w miejscu, gdzie, w miejscu, gdzie ty żyjesz, śpisz, jesz?
No dokładnie.
No jak może być tutaj śpisz, a tutaj gówno jesz?
No, to się zgadza, no niestety tak jest.
No jak to?
No.
Albo jak niektórzy śpią, człowieku, tak raz szłem z Patrykiem, patrzę, gościu śpi w śpiworze, a za nim dziesięć centymetrów za głową gówno. No wstał, wypiął i poszedł dalej spać. No stary, przestań.
Nie, to rzeczywiście,
A druga rzecz jest taka, że jak i idą ludzie i widzą, że jest burdel koło ciebie, to od razu im się kojarzy ze smrodem.
to każdy, oczywiście, omijają cię.
Tak, ze smrodem się od razu kojarzy.
A jak widzisz, widzą, że masz ogarnięte, to kurwa, wiesz,
I wiesz, tak. Stary, ile ja żem wojował, żeby Patryka kur... naprowadzić, żeby dbał o czysto. Bo on jak siedział pod bankiem, a przechodził na drugi bank, to wszystko te śmieci, co tam zjadł ten, to zostawiał.
zostawały.
Ile razy, ile razy żem walczył i żem go w końcu nauczył.
No i na drugi dzień przychodził i to był problem zaraz.
Patryk, uwierz mi szczerze, Patryk jest wychowankiem moim. Ja go nauczyłem życia na ulicy, ja go nauczyłem zarabiania pieniędzy, ja go nauczyłem wszystkiego, wszystkiego. On tylko kiedyś na bankach stał. Trzy godziny zarobił piętnaście euro czy dwadzieścia i tyle. Jak raz mu powiedziałem, szedł, pytał się, ile zarobiłem, mu powiedziałem dwieście sześćdziesiąt, to ze swoim kolegą zaczęli się ze mnie śmiać.
Że to niemożliwe jest.
Mówię, śmiej się. A później jak już razem żeśmy zaczęli ten latać, nauczyłem go siedzieć na kubku, zarabiać. Jak zarobił ponad stówę przez niecały dzień, to nie wiedział, co ma powiedzieć. A moje początki na Julius, człowieku na moście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, przez cały dzień, stary. I
Ale są też takie dużo, takie strzały jednorazowe, nie? Że ktoś ci tam kurwa narzut i...
tak. Największy miałem dwieście euro dostałem, a tak po sto.
Nie.
No nie, no cała.
Nie bierz, Hahment, nigdy tak nie chudź.
Dobra, okej. Ja myślałem, że pływa po wodzie, wiesz?
Ale nie, nie, mimo to nawet jak jest, nie ruszaj. Nie podchodź, nie ruszaj tak.
Myślałem, że pływa po wodzie butelka.
Takich rzeczy. Popatrz se na cycki, jak chcesz.
Myślałem, że ktoś rzucił do wody i pływa. Pusta.
No, a tutaj siedzą, tu na golasa siedzą normalnie.
No widzę.
Stary.
No Tomek chciałeś ponton, proszę bardzo.
Normalnie tu na waleta siedzą, <laughs> kąpią się. Nie patrzą. Nie przejmują się. I to mnie właśnie, wiesz co, takie coś mnie właśnie podziwia i cieszy, że jeden na drugiego nie patrzy, jak w Polsce.
Że każdy ma...
Ty zobacz, ma nogawkę brudną. O Jezu, jak on wygląda.
No tak, tak. W Polsce zaraz zwrócą na ciebie uwagę i zaraz cię znegują.
No tak, stary. A tutaj mają wypierdolone jeden na drugiego, jak ubrany, jak to.
To się zgadza, to się zgadza. Ale fakt jest też taki, że tutaj jest y, jakiś na pewno lepszy dostęp do, do tych środków i do tej odzieży jak w Polsce.
Bo
Bo jest dużo lepszy.
na, be, na bezdomnych tak, dokładnie. W Polsce to gdzie, gdzie, gdzie żebym w Polsce, kurwa, ubiór czy coś, nawet jedzenie. Ja jak byłem w Gorzowie, człowieku, dwunasta w południe, szłem do kościoła, do sióstr, dostawałem talerz zupy, kromkę małą suchego chleba i to wszystko. A jak zobaczyli, że o czternastej jest bum tralalala, co słychać z dala. Stary, uwierz mi, że wykąpałbym się, nie? Chętnie. Ale nie mam ręcznika. Jak się wkurzę, nie Boże, dzwoń do mamy. Można, można. No. Czy ja tylko...
I to my na takim czymś byśmy popływali.
No tam, tam w tamtą stronę idziesz, możesz wypożyczyć łódkę.
Za co? Za te fanty?
Możesz wypożyczyć łódkę, bo ja tu z Agnieszką wypożyczaliśmy, żeśmy pływali.
Posłuchaj, my musimy spłacić długi nasze.
Ja już żem spłacił.
A ty spłaciłeś. Mi rosną, kurwa. Mi rosną.
Mnie, mnie w to nie angażuj.
<laughs>
Ty swoje długi tam z panem J mnie sam se uzupełniał, ja swoje żem oddał.
Ty, spła ty spłaciłeś, bo ciebie na tyle nie naliczyli.
Ewentualnie może jeszcze przyjść upomnienie o to dwa euro w drobnych, co Liwka rzuciła mi.
<laughs>
Może będę musiał też oddać. To to wtedy będzie musiał Jacek tylko numer konta podać i mu oddam. Ale ja Jackowi podam dzisiaj numer konta, żeby siedem euro za golonkę mi oddał.
No właśnie, ta golonka to jest też, kurwa, taka...
Bo chodzę głodny.
Ale to jeszcze nic. Ja o tej aferze to się będąc w więzieniu dowiedziałem. Z tą golonką.
Chłopie.
Takie rzeczy to wiesz co, mi się śmiać chce.
Jest już kurwa dobrze.
Naprawdę, co on zrobił z tą golonką, to jak już,
To ja ci powiem, że tam już kurwa ten dług to już masz kurwa dużo więcej.
jak już zobaczyłem, że w telefonie szuka karty, to już wiedziałem, że coś jest nie tak.
Że trzeba będzie te wydatki na, na siebie przerzucić.
O.
Tak bywa, tam masz Tomek tego ósemkę. Ja podejdę. Ja ci podejdę, to myślisz, że ja się nie schylę, kurwa?
Nie wiem, Hahment, ale ja ci powiem, że ja tam nie zwracam na to uwagi, czy ty podejdziesz, czy nie. Wiesz,
Że myślisz, że się wstydzę butelkę zdjąć? Nie żartuj sobie.
ja nie zwracam tam uwagi.
Myślisz, że kurwa nie żyłem kurwa czasem z tego?
Fajny pon, ponton by się przydał. Nie masz, Rafała, w domu pontona? No widzisz, byś miał ponton, byś przybył, byśmy popływali. Ale słuchaj, tak jak mówię, na następny raz możemy tak... Nie, wiesz co zrobimy? Na urodziny się ustawimy w sierpniu pierwszego.
Masz urodzenie w, w sierpniu?
Tak, pierwszego.
No kurwa, no super.
Jedne urodziny tutaj spędzałem, też z Agnieszką. I teraz też spę- będę chciał spędzić te urodziny tutaj.
Nie no Tomek, kurwa, jak na sierpień to to jest zajebiste miejsce.
Tylko, tylko że teraz to będę robił to inaczej, dlatego że powiem ci tak, przełożę to na dzień z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę to przełożę i od wieczora do rana zrobię grilla.
Taka grubsza impreza, grubsza impreza, Tomek.
Nie, po prostu grilla.
Poprawiny jakieś kurwa będą przy tym. Jak zwykle.
I wiesz, dlatego mówię.
Kurwa, ludzie od chuja.
Oczywiście, Hahment, pamiętaj, że będziesz musiał uzbierać na prezent mi.
Nie no kurwa, rzecz jasna, no przecież chyba nie myślisz, że z pustymi rękami przyjadę na urodziny czy na imieniny.
No. Bynajmniej te, no, koło tego tysiąca euro to minimum.
A nie, no to Tomek, kurwa, nie wiem, czy mi będzie stać, czy ja w ogóle reflektuję na tę imprezę, bo, bo nie, nie.
No. No dlatego, że ten, że bynajmniej połowę będę chciał podarować biednym panu J.
A no tak, jak będziesz wysyłał.
No.
Słuchaj, ja mi, mnie nie stać, naprawdę Tomek, rób se co chcesz, mnie na ten gest nie stać, wiesz? Ja się wypisuję, gościu, bo naprawdę nie stać mnie na te, wiesz, że ci powiem, kasiurę.
No.
Trzymaj, bo fanta znalazłem.
Już sekunda, tylko muszę napisać ważnego tego.
To odpisz na es em es a.
Napisać i ten, i wiesz. Ale tak jak mówię, to co zrobił, to... Jak to on mówi do mnie, słabe irokez. No teraz ja mogę powiedzieć, Jacek, Jacek, słabe.
Tak. Słabe to było, nie?
To co robi? O, tu są łódki.
On mówi tak, Hahment, ty jesteś cieniutki, ty jesteś taki cieniutki, ty jesteś taki cieniutki.
Chodź zapytamy po ile. Poczekaj. Ej!
Co tam Tomek żeś podpatrzył?
Patrzcie, po ile jest łódka, wypożyczanie.
Łódka? Nie świruj, że będziemy pływać, kurwa, przecież się wytopimy dzisiaj.
Możesz zobaczyć? Ja nie mówię dzisiaj, ja patrzę na urodziny, Boże.
Aha.
To jest jedzenie to jest, nie?
No raczej.
To jest jedzenie?
Tak.
To czemu ty mi nie powiesz?
A bo nie pytałeś. Ja myślałem, że łódka typu łódka, wiesz, z czegoś tam.
On czyta. Dobra, będziemy wracać, to zajdzie.
No, wejdziemy za.
Ale mówię tutaj, bo żebym tu wypożyczał, żeśmy stąd płynęli. Żeśmy tam byli na środku, tam koło trzciny. Tam, no fajnie. No taką łódką.
Nie, no pewnie.
Fajnie sobie we dwóch popłynęliśmy, no. Koło dwóch godzin na tym, na tej wodzie byli. Fajnie, naprawdę fajnie było. Teraz też tak zrobię.
Nie, to jest super miejscówka, kurwa, na takie, kurwa, wiesz, sierpniowe imprezy to jest zajebiście.
Na urodziny mówię. Wieczorem o osiemnastej tutaj.
Także, kurwa, ustawiamy się na sierpień.
Grilla.
Tylko nie wiem, skąd ja pożyczę te tysiąc euro, jak ty mi mówisz na ten prezent.
Grilla.
Teraz mnie zszokowałeś.
Łódkę.
Weź,
Słuchaj.
na raty można to, kurwa, jakoś pierdolnąć.
Jacek nauczył, Jacek nauczył cię fachu, to do tego, do tego czasu nakręcisz człowieku tyle.
No to podobnie jak ciebie. No podobnie, podobnie jak ciebie, też ma te konta masz zapełnione, nie?
No. Ja to tak, on to mi pozapełniał wszystkie.
No. Ja mam zapełnione konta, zarobiłem, ty masz też.
Teraz, tylko że teraz, teraz, teraz zabiera z nich.
Ale przynajmniej jest za co płacić, z czego płacić.
Dobrze, że zapełnił, bo chociaż może teraz zabrać.
Tak, tak, szczególnie sobie.
No. Fajnie, nie? Takie, Rafał, zobacz, rzeczka taka, nie? Tutaj jak w Gorzowie, jak byłem na bezdomce, tak samo nad tym, nad Wartą.
W Gorzowie mieszkałeś?
No.
Ale koło granicy tutaj gdzieś mieszkałeś też, nie?
Na ulicy byłem, w Słubicach, w Słubicach.
Ale koło granicy gdzie mieszkałeś? W Słubicach, o. O tym mówiłeś kiedyś.
Na ulicy byłem, półtora, prawie dwa lata w Słubicach.
I taka cienka granica cię tylko dzieliła, żeby przejść na stronę niemiecką.
No przechodziłem do Frankfurtu przez most.
Ale tam się zawsze lepiej podobało, bo zawsze było jakoś coś lepiej, kurwa.
Słuchaj, tam we Frankfurcie już było lepiej z wszystkim, bo na śmietniki jak chodziłem, to przede wszystkim bardzo dużo dobrego jedzenia Ze śmietników brałem.
Tak, bo Niemcy mają, mieli taką, mają czy mieli taką mentalność, że...
Słuchaj, ja, ja nie kupowałem jedzenia nic.
Zauważyłeś?
Ja żem przynosił. Znowu w Polsce Piotr i Paweł był, ten sklep, to ten, za sklepem śmietnik odnalazłem, gdzie na koniec do jednego śmietnika wyrzucali wszystkie te ciasta z całego dnia, co zostały.
Aha, aha.
I nawet to nieraz były całe. To, to brałem. To nieraz człowieku po, po trzy blachy ciasta całego miałem.
Ty, ale zauważyłeś, Tomek, że Niemcy mają taką mentalność, że oni kupują nad wyraz za dużo, żeby na drugi tydzień zrobić zakupy, wyrzucają to wszystko.
Oni kupują, oni kupują, nie myśląc.
Nie.
Oni biorą, bo biorą.
Tak, tak, bo tyle i tyle na tydzień, a czy pójdzie, czy nie, wyrzucimy w następnym tygodniu, kupimy nowe.
Bo oni wyrzucają. Nieraz jest tak, że całe są te sery, całe te powyrzucane.
No oczywiście.
Wszystko. Tak.
On zapełni lodówkę, kończy się termin ważności, yy, dwa dni wcześniej już wystawione jest.
Powiem ci, w Słubicach miałem bombę, stary, na ulicy. Zanim już, zanim obcykałem, już tam na Frankfurt chodziłem. Panie, tak sobie, żem dzień i noc ustawił wszystko, że złe.
Ale wracali zawsze na polską stronę później.
No, ale zostawałem też na Frankfurcie.
Ale w końcu Berlin wciągnął, nie? Wciągnął.
Wiesz, ten. Ja wieczor, ja w nocy żem pracował, w nocy chodziłem, całe noce, a w dzień albo spałem, albo też chodziłem. Ale moja praca się w nocy zaczynała. Bo na złom chodziłem, wiesz, na, na śmietniki, na butelki, zbierałem wszystko, nie? I wiesz, <clears throat> i w nocy. Do Frankfurtu chodziłem, do Frankfurtu.
No ja rozumiem, bo na ulicy z czegoś trzeba było żyć, no kurwa, jak się trafi, dobre i cokolwiek, wiesz, trafić.
Później zacząłem
Wiadomo, jak nie pójdziesz, to nie zarobisz. Bez...
w nocy na kolejach waliłem kable, a ja...
Mieć płaci dobrze.
Ła, jaka miedź była, stary.
<laughs> Lepiej mieć, jak nie mieć.
Metr dwadzieścia kabel, ja zostawałem sto pięćdziesiąt złotych za niego. Szłem o dwunastej w nocy, po trzeciej nad ranem wracałem. Dwa takie kable, dwa czterdzieści długość. Do ósmej rano obierałem. O ósmej otwierali złom i szłem i sprzedawałem.
I na skup.
Brałem sto pięćdziesiąt złotych.
Dniówka wystarczyła.
Szłem do dealera za sto dwadzieścia materiał i trzy dychy tak na moje potrzeby. Jedzenia nie kupowałem, bo miałem. Do picia, wiesz, to takie pierdoły. I wiesz.
No wiadomo, ja, ja wiem, jak to kurwa wygląda, że pewna sum, część tych pieniędzy jest przeznaczona, przeznaczona z góry na coś.
Fajnie. Także tak miałem zawsze poukładane wszystko, że wszystko się zgadzało, pasowało. Dealera miałem jeden dom dalej. U niego mogłem się wykąpać, u niego mogłem wodę ciepłą wziąć, wiesz.
Ale, ale Tomek, to jeszcze były te czasy, co nie waliłeś tego, co walisz teraz, nie?
Nie.
O.
To zacząłem walić, jak tu do Berlina przyjechałem.
Ale ja ci powiem, kurwa, że bardzo wiele zauważyłem takich przypadków, że yy, właśnie Europa, nie? Europejskie te miasta bardziej, wiesz, jak, jak Polska, kurwa, ładują w ten, w ten towar. Zauważyłeś, nie?
Ale ja cię nie zrozumiałem.
Że europejskie miasta bardziej ładują w ten, w ten materiał, co ty tam go, kurwa, teraz tam, wiesz, załatwiasz, niż Polska.
Słuchaj, bo powiem ci, bo jest całkiem inaczej. Zobacz, jak tutaj policja podchodzi i kontroluje, a jak w Polsce.
A to, to jest jedna rzecz, to jest jedna rzecz.
W Pols- w Polsce, w Polsce za to to cię walą jak za głowę, tak?
No w Polsce za pustą samarkę już dostaniesz, kurwa.
Ale mówię, w Polsce to ci ładują takie wyroki, że koniec. A tutaj widzisz. Stary, gdzie? Dealer przychodzi na U-Bahn, dziesięciu junków, sprzedaje materiał, normalnie sprzedaje, stoi dwóch klipowców z boku, trzy metry od nas, on sprzedaje, pieniądze bierze, towar daje. Każdemu posprzedawał, pieniądze do kieszeni, wchodzi po schodach do góry i jeb na glebę policja. Na własne oczy widzieli, jak sprzedawał. Na drugi dzień, godzina dziesiąta rano, ten dealer na U-Bahnie sprzedaje towar.
Dalej stoi tam.
A na gorącym uczynku go złapali, jak sprzedawał.
Nie, tutaj rzeczywiście jest takie jakby, kurwa, takie jak, nawet mogę to nazwać przyzwoleniem.
Widzisz? No. Wracamy pomału. Rafał, wracamy pomału.
To było bardzo ciepło. Że parę tych weekendów, które byłem u ciebie, no to było naprawdę bardzo ładnie.
Było, było.
Ale były też deszczowe, nie będę oszukiwał.
Ale nie, też, też nie mogę ci powiedzieć jak. Praktycznie jest tak, jak ja widzę po sobie, to praktycznie jest to samo. To samo. No i mamy jesień zaraz. Najgorszy okres mój. Jesień. No.
To coraz więcej deszczy, nie?
Wiesz, ta pogoda taka, wiesz, przybijająca, wiesz? Taka. No zobaczymy teraz, zmiany nadeszły, zobaczymy teraz. Jak to będzie.
Słuchaj, no o to cię chciałem, Tomek, zagadnąć, bo mi już sprzedałeś super informację, ale ja bym chciał, żebyś sam się podzielił z widzami.
No i udowodnił, że Tomek mało mówi, a dużo robi.
No i niech tak zostanie, niech tak będzie.
Wolisz zachować dla siebie na razie?
Oczywiście, oczy-, nie, to nie chodzi, że wolę zachować, po prostu byłeś ze mną, widziałeś.
No ja widziałem, a chcesz, żebym powiedział widzom, czy...
Słuchaj, powiem ci tak, możesz powiedzieć, ale ja nie będę się wypowiadał na te tematy. Dlatego, że robię i to mi pasuje.
Słuchaj, ja mimo tego wiem, że na pewno dużo ludzi będzie trzymało za ciebie kciuki i chciałbym jednak e, no, wyklepać jak pepla przed widzami, że Tomek od wczoraj jest na metadonowej, e, na, na, na substytucie, e, bierze polimetadon i e, no, nie bierze już swoich kulek. Także ja dzisiaj sam to widziałem, jak poszedł do lekarza. E, Tomek, możemy też zdradzić, co z twoją nogą, że też, e, też Tomek jest pod opieką lekarki w, w tej samej praktyce lekarskiej, gdzie
No też, dokładnie. Fajnie się ułożyło, bo wszystko jest w jednym miejscu.
i opatrują ci nogę tam i, i tam też podają ci lekarstwo.
Nie? No, no. Bo wiesz, tak, tak bym musiał iść po metadon, stamtąd gdzieś jechać do lekarza, wiesz, a tak mam wszystko od razu, nie?
Za jednym zamachem przy jednej wizycie obie rzeczy, no
No, no. No dobrze jest.
w sumie dobra opcja.
Dobrze jest. Tylko że śpię co chwilę, wszędzie śpię.
Ale takie to ma działanie, tak miałeś tak, bo ty kiedyś już brałeś, nie? Metadon.
Powiem ci, nie, nie pamiętam. Nie jestem w stanie ci powiedzieć, czemu tak. Możliwe, wiesz, możliwe. No bo siądę chwilę, posiedzę i mi oczy się zamykają, nie?
Czyli działanie jest praktycznie tak samo jak, jak, jak brałeś te.
Nie, no nie jest tak samo, takie same działanie, dlatego że jak brałem tamto, to nie spałem.
No ale tam brałeś też koks do tego.
No właśnie.
A po samej heli jakby było?
No tak jak teraz, bym spał, no oczywiście.
Tak jak teraz po metadonie. Okej. Czyli działanie jest podobne jednego i drugiego.
Jest do... Najważniejsze, że jest okej, jest dobrze. Niech tak będzie.
No ja ci powiem, że bardzo się cieszę, Tomek. E,
Dlatego powiedziałem, ja nie będę nic mówił, nie będę nic ten. Oglądajcie, będziecie widzieć.
będziemy zdradzali regularnie, regularne postępy.
A wszystko idzie, wszystko idzie pozytywnie. Wiesz, teraz psycholog jeszcze muszę.
Wszystko małymi kroczkami, nie?
Pomału, teraz psycholog. Teraz mam psychologa w głowie. Psychologu mam lokum. Ciężko będzie z lokum, kurczę, nie wiem. Coś będę myśleć, musiał inaczej, zobaczymy. Ale będzie dobrze. Jestem dobrej, dobrej myśli. Na, najważniejsze, najtrudniejsza rzecz, przełamałem barierę. Także. A druga rzecz jest tego typu, że nie mam tego Ciągły, jak na razie. Nie wiem, jak będzie po, po jakimś czasie.
Mhm.
Na razie w ogóle, w ogóle na razie sobie nie, nie daję tego do głowy, nie wbijam z tego do głowy, nie?
Nie myślisz o tym.
I w ogóle też nie chcę o tym myśleć, nie chcę o tym gadać, nie chcę o tym ten, nie? Zostawić to w zapomnieniu.
Najlepiej. Nie ma problemu, zostawiamy temat, Tomek, jeżeli ten, bo to wiadomo.
Wiesz. Nie ma sensu, wiesz. Jak ja mam, wiesz, później żałować, męczyć się z tym, to to jest bez sensu dla mnie.
Tu ci muszę przyznać rację, brachu, i
I najważniejsze, że jest jak jest, w końcu doszłem do tego, co chciałem. Jak to niektórzy mówili, tylko gada. No i tylko gada. Dobrze jest.
widzę, że Tomek się wziął za siebie i woli pokazać, a nie gadać.
No teraz mogę powiedzieć tym widzom, którzy tak, tak mówili, no to teraz niech mi odpowiedzą, co teraz mają do powiedzenia.
Irokez nie pójdzie na terapię.
No co mają teraz do powiedzenia?
Irokez już jest na terapii.
Co mają do tej, teraz do powiedzenia? Co chcą teraz powiedzieć? Że co? Że nie dam rady? Że tydzień, półtora i, i rzucę? Że będę się ukrywał? Nie, ja nie jestem taki, żeby się ukrywać. Jak będę miał to brać, to pro, prosto z mostu powiem, że biorę dalej i wszystko. Bo to nie ma sensu ukrywać. Absolutnie.
No nie, zgadza się, tego...
I wiesz, najgorsze jeszcze, wiesz, te... No zobaczymy, jak będzie z, z bólem, wiesz, na razie jeszcze te, tego dziadostwa jest we mnie, nie? To jeszcze tak nie odczuwam tego, nie?
Aha.
Ale wiesz, z biegiem z dnia na dzień będzie wychodzić, tak? I ból będzie. No zobaczymy, jak to będzie. No, myślę, że nie będzie źle. Myślę, że nie będzie źle. Ale to, co ja mam w głowie i ten, to będzie ok.
No ale ogólnie chyba czujesz się lepiej, co?
Ja się czuję się lepiej, czuję się lepiej. Nie mam tego najgorszego, nie?
Stresu, że trzeba zrobić hajs.
Oczywiście, nie mam tego najgorszego. Ja zaraz muszę iść, muszę robić.
Mm.
Jutro jest też dzień, kurczę, dostawić czy co, nie mam tego.
Zaraz będzie niedziela, wtedy jest całkiem lipa.
No i zaraz mam niedzielę. <laughs> Zaraz będę. Teraz to jest, teraz to w niedzielę będę spał.
A teraz Tomek do dwunastej.
Tak. Teraz to powerbanka kupuję, telefony ładuję i cała niedziela filmy oglądane i leża.
<laughs> No tak.
No oczywiście.
A masz gdzieś dostęp do Wi-Fi, czy nie?
A po co mi?
Masz internet na karcie, czy jak?
Pewnie.
Okej.
Mam internet, mam przyjaciółkę. Pozdrawiam serdecznie Marzenę. Też z Holandii.
Pozdrawiamy Marzenę.
Nie będę za dużo mówił, ponieważ nie chcę. Się czuł chujowo, by miał skręty, by nie wiedział, że to są skręty. Dałbym mu weź trochę, by wziął tak jak ja.
Jezu, nie, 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 to ci pomoże.
Tak jak ja.
Złoty leci.
Człowieku, jakby się nowo narodził. I wszystko. No tak.
Nie, no bo, bo wiesz, później by jakby kurwa zaczął szaleć, to przejąłby Warszawę, to już przejął, ale...
Stary, on by mnie do sądu podał, że go uzależniłem.
<laughs> ale no tak! Do sądu, do sądu to jest nic, kurwa. On to nie wiem, czy by nie poruszył czegoś większego, wiesz.
Łe, chłopie. Jak ja,
Wiesz, odpowiedzialność prawna to jest nic jeszcze.
jak ja usłyszałem od niego, Irokez, uzależniłeś te,
By cię przeklął, przekląłby cię.
to sobie myślę, mówię, co on gada? Mówię, jak uzależniłem kogoś, kto w hotelu był? Co on, mówię, gada?
Nie, no, no rzeczywiście pier... śmieci, pier...
Ja wiem.
śmieci.
Gada, bo mu głupio było, bo on nigdy mnie do hotelu nie zabrał.
<laughs> No właśnie.
Proste.
Nie, no on odpowiadał, jak się wziął raz na, golu, na golonkę, ale mówił, że on się wziął, podkreślam.
No stary, pięćdziesiąt, stary, pięćdziesiąt euro, pięćdziesiąt euro za dwie doby? Na trzech? To dużo?
No to to jest nic.
No.
To jest nic, no co to pięćdziesiąt na, na, na trzech?
Fakt, że tam telewizora nie było nic, tylko normalnie, wiesz, trzy łóżka spane, ale stary, za pięć dych?
W godnych warunkach.
Trzy osoby? Naprawdę, kosmos. I dobre też warunki niezłe.
No słuchaj, porównać sobie życie na ulicy, z, nawet kurwa ze zbiorowym hotelem, w hotelu pokojem, no to kurwa jakoś to wygląda i ma się inaczej do siebie.
No. No tak. Tylko, że ja już i tak, żebym się przyzwyczaił, że mi już nie robi to różnicy, czy ja będę spał w domu, czy ja będę spał na ulicy. Nawet, nawet ci powiem, nawet ci powiem na ulicy lepiej, bo chłodniej.
Ja wiem, ja wiem, Tomek, ale
Tak, no tak, no.
wiesz, ale to jest nasze takie wytłumaczenie, my to wolimy być.
Stary, piętnaście lat tu jestem. Ja nie mówię, że ja tu wolę być. piętnaście lat tu jestem. Wiesz, jakie to jest przyzwyczajenie?
Właśnie. Ja wiem, że to jest przyzwyczajenie, ale nie wiem, kurwa, czy ty bardzo szybko się przyzwyczaiłeś, czy nie, na początku nie wolałeś